Partnerem programu jest serwis receptura.pl. Sprawdź i wkręć się w recepturę.
Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na kolejny odcinek programu z cyklu Kwadrans z farmacją. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest magister farmacji Wojciech Chmielak, prezes Zachodniopomorskiej Okręgowej Rady Aptekarskiej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, serdecznie witam państwa, dziękuję za zaproszenie.
A ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia do programu. Przedstawiłem pana jako prezesa Zachodniopomorskiej Okręgowej Rady Aptekarskiej, ale myślę, że części farmaceutów, części naszych czytelników kojarzy się pan przede wszystkim jako twórca ściągi z receptury. I to właśnie o recepturze chciałbym dzisiaj porozmawiać, dlatego że przyczynków, powodów do takiej rozmowy w ostatnim czasie pojawiło się całkiem sporo. Jednym z nich jest oddanie do konsultacji publicznych projektu nowelizacji ustawy refundacyjnej, ale też powodem do takiej dyskusji powinny być dane, jakie w ostatnich tygodniach, ostatnich miesiącach publikuje Narodowy Fundusz Zdrowia właśnie na temat receptury aptecznej. Na wstępie jednak chciałbym pana zapytać, jako osobę doświadczoną w kwestiach receptury, jak ocenia pan to, w którym miejscu obecnie znajduje się receptura apteczna? Czy ona idzie naprzód, czy pojawiają się jakieś innowacje, czy wręcz przeciwnie, stoimy w miejscu albo i się cofamy?
Jeśli chodzi o miejsce, w którym jest obecna receptura, to myślę, że to jest dosyć miejsce już ustabilizowane ostatnimi latami. Regres, który nastąpił w latach 90., w zasadzie 2000, kiedy gro leków gotowych wyparło recepturę bardzo mocno i zepchnęła ją na brzegi działalności aptekarzy, już mamy za sobą i ten czas nastąpił tej stabilizacji. Natomiast jeżeli chodzi o wykazanie dokładnie, co się będzie działo w przyszłości, tego chyba trudno przewidywać. Niemniej jednak trzeba byłoby to rozwarstwić na temat jakości mówienia o recepturze oraz jej ewentualnej ilości. Tą ilość myślę, że w pewien sposób scharakteryzowałem przed chwileczką, ponieważ ona, mówię pod kątem liczby wykonywanych recept, jest dosyć stabilna w ostatnich latach. Natomiast pod kątem jakościowym, no to faktycznie pewien progres następuje. Mamy coraz więcej substancji, producenci czy dostawcy produktów i surowców farmaceutycznych starają się o to, żeby to portfolio się zwiększało, dostarczają również nowe składy, następuje introdukcja składów nowoczesnych, nowych, do tej pory w Polsce nieznanych i niestosowanych. Za tym idzie oczywiście informacja medyczna, więc ten rozwój receptury nie jest skokowy, ale następuje. No tutaj należy wspomnieć, że ostatnie kilkanaście lat, to jest oczywiście rozwój parku maszynowego w recepturze, nowe urządzenia, coraz większa ich powszechność, dostępność, a więc też jakość wykonywanych leków w aptece wzrasta, więc tutaj ten progres następuje i to jest właściwy kierunek. No, poruszamy się po nim dość stabilnie, może nie bardzo szybko, ale chyba to jest właśnie ten dobry sposób na jej rozwój w Polsce.
Chyba zgodzimy się, że ta jakość leków recepturowych, która rośnie, ona jest w pewnym sensie okupiona też większymi nakładami, jakie apteki muszą pokładać właśnie w parki maszynowe, w nowe surowce. Dążę do tego, że my jako redakcja MGR FARM staramy się śledzić koszty refundacji receptury i z danych, jakie udało nam się zgromadzić z ostatnich 10 lat, wynika, że od 2010 roku przynajmniej, rok do roku, koszty refundacji leków recepturowych nieustannie rosną i to kilkukrotnie. Wyjątkiem pod tym względem jest rok 2020, ale o tym za chwilę porozmawiamy. Chciałbym zapytać, z czego wynika to, że rosną koszty refundacji receptury, Pana zdaniem? Czy to jest kwestia właśnie tego, że rosną ceny składników i czy tych leków po prostu robi się więcej, czy może, jak niektórzy sugerują, wpływ na to mają różne patologiczne zjawiska, które pojawiają się na rynku aptecznym, na rynku recepturowym?
No, trzeba tutaj wyjść, punktem wyjścia może być ta liczba leków wykonywanych i ona tutaj nam zasadniczo nie wzrasta. No, nie możemy powiedzieć, że bardzo szybko maleje, czy wręcz dramatycznie maleje, natomiast na pewno nie wzrasta i tutaj mamy jeden czynnik wykluczony, jeżeli chodzi o tą wysokość refundacji, która jest po stronie NFZ-u wobec leków recepturowych, więc pozostaje nam oczywiście koszt. Tak? No, na ten koszt będą składały się wysokość ceny surowców farmaceutycznych oraz oczywiście koszty, które by generowały dodatkowo apteki. Te, jak wiemy, nie rosną. Tak, taksa laborum, która mogłaby być tutaj czynnikiem modyfikującym, jest od lat niezmienna, niestety, więc pozostaje cena surowca. Ta faktycznie w ostatnich latach bardzo poszła do góry. No, te dane, które Pan przytacza, są mi znane. Znane są mi również analizy, które pokazują na pewną procentowość wzrostu cen surowców farmaceutycznych i one bardzo odbiegają od cen leków. Już nie mówimy o refundowanych, ponieważ tam istnieje mechanizm ograniczający wzrost tych cen, natomiast wzrosty kilkuset procentowe w ciągu tego okresu, który Pan przytoczył, są faktycznie zauważalne i to jest czynnik determinujący ten wzrost, o którym Pan wspomniał.
Przy patologię, tak jeszcze wrócę, bo to padło w pytaniu, nie chciałbym chyba na ten temat mówić, ponieważ patologię nie określamy bezpośrednio my w aptekach, nie zauważamy jej. NFZ zresztą też bardzo skąpo na ten temat w pewnym momencie się wypowiedział, zasugerował, że powinny się tym zająć jakieś urzędy. Wspomniał oczywiście o Urzędzie Ochrony Konsumenta Konkurencji. Natomiast spektakularnych działań w tym zakresie nie było, a więc można mówić bardziej o takiej sugestii niż o faktycznym stwierdzeniu istnienia jakiejś patologii, była mowa o zmowie cenowej na przykład. Natomiast nie ma ku temu dodatkowych przesłanek, które by to potwierdzały i bardzo ocennie wskazywały, że tak jest.
No właśnie, bo Narodowy Fundusz Zdrowia, widząc taki wzrost rok do roku kwot, które musi wydawać na refundację leków recepturowych, no bez wątpienia stwierdził, że trzeba się temu tematowi przyjrzeć i wszyscy w środowisku widzimy, że też w różnych kontrolach, które są przeprowadzane w aptekach, jest wskazywane wiele błędów czy też naruszeń, które podobno rzekomo apteki popełniają przy wycenianiu leków recepturowych, ale chyba takim najistotniejszym elementem tych analiz Narodowego Funduszu Zdrowia był raport, który pojawił się pod koniec ubiegłego roku, raport dotyczący receptury aptecznej w Polsce. No i w tym raporcie pojawiały się właśnie takie określenia przez niektórych uznawane za kontrowersyjne, jak właśnie zmowa cenowa, czy fakt, czy informacja, że powinno się tym zająć jakaś instytucja typu właśnie UOKiK czy NIK. Ja chciałbym zapytać, jak pan ocenia ten raport Narodowego Funduszu Zdrowia dotyczący receptury. Czy płynące z niego wnioski mogą w jakiś sposób wpłynąć na przyszłość receptury, na to, w jaki sposób apteki będą kontrolowane, czy może po prostu na procesy legislacyjne, które w najbliższym czasie mogą się wydarzyć?
Zacznę od tego w ogóle, że ten raport bardzo mi się podobał. On faktycznie wzbudził część kontrowersji u niektórych osób. Za chwilę jakby pozwolę sobie wykazać swoje zdanie na temat tego, skąd takie kontrowersje mogły się wziąć. Natomiast zacznijmy może od tego, że ten raport w zasadzie opisuje nam pewne dane, o których NFZ miał już pojęcie bardzo dawno temu. Mówimy o okresie bardzo dużego wzrostu nakładów, które zostały poniesione na recepturę, na refundację leków recepturowych. Mówimy tutaj naprawdę o wzroście z bodajże 80 milionów do prawie 500 obecnie, może poza tym rokiem, który mieliśmy teraz pandemiczny. Więc jest to raport, który określa bardzo mocno to powiązanie analizowanych danych z wydatkami. Zresztą taka jest jakby jego konstrukcja, nie należy się temu dziwić, ponieważ został przygotowany przez płatnika który tymi finansami dysponuje. Kontrowersje, myślę, mogły się właśnie wziąć z tego, że on nie został bezpośrednio zaadresowany ani do aptekarzy, może częściowo do Ministerstwa Zdrowia, jest on na potrzebę NFZ-u i ewentualnie dalszych prac, do których mógłby być taki raport przygotowany. Natomiast pewne określenia, które w tym raporcie są opisane, dotyczą właśnie nas, farmaceutów, i bardzo mocno chyba część osób wzięła sobie to do serca, tak jakby to było oskarżenie wobec nich, że jakieś nadużycia, o których ten raport w pewien sugestywny sposób wspomina, dotyczyło właśnie receptury i środowiskowo odbiło się to właśnie komentarzami na temat tego, że to nie jest właściwe ujęcie tematu. Oczywiście nie jest, ale też nie jest takim celem. Celem są finanse państwa. Mam nadzieję, że nie wpłynie to w bardzo mocny sposób na legislację, ponieważ ten raport jest tylko częścią. To jest zbiór faktów bez głębszej analizy. Zresztą, jeżeli właśnie weźmiemy pod kątem przeanalizowania użytych stwierdzeń, zaadresowanych danych, które są w tym raporcie, okaże się, że brakuje przyczynowości powstania niektórych faktów. Nie możemy na przykład wyrywkowo potraktować informacji, że w aptekach miejskich jest realizowanych dużo więcej recept recepturowych, bez skojarzenia tego z faktem, że to właśnie w miastach jest większy dostęp do specjalistów, którzy takie leki recepturowe będą wypisywać, gdzie w ogóle jest możliwość uzyskania recepty na lek recepturowy. Są to rzeczy, które nie wynikają bezpośrednio z samej cyferki czy wykresu, który jest przedstawiony w takim raporcie, co oczywiście nie zmniejsza jego pozytywnej roli, że zwraca uwagę, że takie informacje można uzyskać. Zresztą to jest chyba jego największa zaleta, że jest to taki feedback w stronę aptekarzy między innymi, którzy mogą zobaczyć, że pewne nasze działania mają naprawdę mocne odzwierciedlenie w możliwości kontroli tych danych i jeżeli NFZ wskazuje, a wskazuje to w kilku miejscach, że podlega to czy kontroli, czy obserwacji, a więc należy się spodziewać, że wszelkiego pokusy, które mogłyby się pojawić, będą zauważone i mogą być w jakiś sposób skorygowane.
A może porozmawiamy teraz o tym, czy sugestie, które pojawiły się w tym raporcie, sugestie, aby na przykład wprowadzić maksymalne ceny na surowce do receptury, jak one mogłyby wpłynąć, gdyby weszły w życie, na rentowność aptek? Czy to ograniczenie, wprowadzenie maksymalnej ceny na surowiec do leku recepturowego ograniczyłoby rentowność apteki, czy sprawiłoby, że apteki by zrezygnowały z wykonywania receptury? Jak pan to ocenia?
Wprowadzenie maksymalnej ceny na lek recepturowy to jest jeden z pomysłów. Innym pomysłem było w ogóle wprowadzenie zasad refundacji dla receptury, a więc pewnie wprowadzenie grup limitowych z dookreśleniem, nie wiem, czy do substancji, czy do rodzaju opakowania, co teraz spędza sens z powiek farmaceutom. No, żeby tutaj wskazać możliwość, w jaki sposób by to oddziaływało na rentowność apteki, musielibyśmy poznać treść takiego projektu i założenia, w jaki sposób to finansowanie wówczas by się odbywało. Bez takiego projektu oczywiście trudno się odnieść do tego, jakby to w praktyce wyglądało.
No, mamy teraz projekt nowelizacji ustawy refundacyjnej. Kilka tygodni temu został oddany do konsultacji publicznych. No i za dużo o recepturze w tym projekcie nie ma, ale coś jest. Czy analizował pan te przepisy i jak pan ocenia te propozycje dotyczące receptury, które pojawiają się w projekcie nowelizacji ustawy refundacyjnej?
Tak, znam ten projekt, on jest teraz poddawany szeregu analizom, ponieważ oczywiście nie dotyczy tylko receptury, a w zasadzie receptura jest tam potraktowana bardzo szczątkowo i być może to jest chyba największa wada, jeżeli mówimy pod kątem receptury. Jedno, co najbardziej uderza mnie i myślę, że wielu farmaceutów również, jest kompletny brak zainteresowania wysokością taksa laborum. Jest to problem przeolbrzymi, ponieważ taksa laborum jest kompletnie oderwana od rzeczywistości, niewspółmiernie niska i powoduje, że to ograniczenie do leków, o którym mówimy w kontekście ogólnym w ogóle, staje się również faktem wobec leków recepturowych. Pozostawienie jej na dotychczasowych zasadach niecałych 13 zł powoduje, że nasza praca, fachowość jest wyceniana poniżej realiów i brak tego w ustawie refundacyjnym odbieram jako bardzo mocny błąd, bardzo mocne pominięcie, którego nie rozumiem, nie chcę rozumieć, wolałbym, żeby to w końcu zostało też przez ustawodawcę podjęte. Natomiast no niestety nie ma przeciwwagi, jest drugi cios. Jest rozszerzenie artykułu, który mówi na temat wyliczania marży na leki recepturowe. Ja przypomnę, że teraz marża jest liczona od surowców, które zostały zużyte i ona wynosi 25%. Natomiast w projekcie zostało dopisane zdanie, które ogranicza nam możliwość tej marży pojawia się taki kaganiec marżowy w postaci maksymalnej marży wysokości opłaty wykonania leku w warunkach aseptycznych. A więc biorąc pod uwagę ceny surowców farmaceutycznych, zwłaszcza tych specjalistycznych, które są wykorzystane bardzo szeroko w dermatologii, to są surowce wykorzystywane do wytwarzania leków niedostępnych w postaci gotowej, a więc nie ma innej możliwości zapewnienia terapii pacjentom niż zrobienie leku recepturowego właśnie z tych specjalistycznych surowców, bardzo drogich. Okazuje się, że całe ryzyko zakupu takich substancji, ewentualnego ich uszkodzenia, zniszczenia, a zdarzają się takie rzeczy przecież w recepturze, jest przenoszone na aptekę. Kompletnie nie jest podzielony ten mechanizm dzielenia tego ryzyka, jakiejś kompensacji na aptekę, ponieważ jest ograniczona marża. Jest to dodatkowy po taxa laborum czynnik, który będzie zmniejszał dostęp do leków, ponieważ apteki nie będą inwestować w surowce, jeżeli nie będą mogły ich w jakiś sposób sobie skompensować zarobkiem. Kompletne nieporozumienie.
To wyobraźmy sobie, że siedzi pan w gabinecie ministra zdrowia i ma pan przekonać go, że w tym projekcie nowelizacji ustawy refundacyjnej należy właśnie dopisać to, o czym pan mówi, czyli podniesienie taksa laborum i co jeszcze? Jak przekonałby pan ministra zdrowia, że potrzebne są zmiany w tym obszarze i czym grozi utrzymanie tej sytuacji tak, jak obecnie ona wygląda, a być może nawet wprowadzenie tego kagańca marżowego?
Ja myślę, że tutaj należałoby oczywiście rozmawiać o faktach i tutaj jeżeli mamy programy lekowe, mamy programy chemioterapii, mamy oczywiście nierozwiązany od lat problem leków sierocych i ich utrzymywania czy dofinansowywania ich produkcji. Tak samo w przypadku receptury musimy troszeczkę zejść już chyba na ten poziom, że receptura utrzymuje nam możliwość zabezpieczenia pewnych chorób na poziomie dotychczasowego leczenia, na nieograniczaniu dostępu do leków, które nie ma możliwości osiągnięcia inaczej niż właśnie wykonanie w warunkach aptecznej receptury. Można byłoby oczywiście rozdzielać rejtanowskie szaty i pokazywać pewne schorzenia, które są leczone tymi lekami recepturowymi, ale myślę, że tutaj nie chodzi o to, żeby robić takie teatralne gesty, natomiast trzeba po prostu wskazać, że receptura to nie jest koszt, tak jak jest to wskazane w wielu czy nagłówkach, czy rozmowach.
Nie możemy mówić o koszcie w momencie, kiedy mówimy o ludzkim zdrowiu. Jest to pewna wycena tego leku recepturowego, tak jak w przypadku leków gotowych, i należy się nad nią pochylić. Jeśli nawet mielibyśmy się pochylić nad nią bardzo mocno i chcielibyśmy te pieniążki ograniczyć, to myślę, że tutaj nie apteka jest pierwszym adresatem do tego, żeby ją dodatkowo jeszcze demobilizować do produkcji takich leków. Mamy informacje o wzroście nakładów refundacyjnych od ponad 10 lat. Krok w stronę obniżenia marży jest najprostszym i najgorszym, jaki może zrobić ministerstwo w wycenie tego leku, a więc wprost ograniczeniu dostępu do niego.
Porozmawiamy teraz o ubiegłym roku, roku 2020, pandemicznym, który w kontekście receptury aptecznej okazał się pewnym, można powiedzieć, przełomem, dlatego że z danych opublikowanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia wynika, że w roku 2020 kwota refundacji właśnie leków recepturowych po raz pierwszy od 10 lat była niższa niż w roku poprzednim, a nawet niższa niż w roku 2019, czyli jeszcze wcześniejszym, 2018, przepraszam. No, chciałem porozmawiać o przyczynach takiej sytuacji. Czy pandemia faktycznie aż tak bardzo wpłynęła na wycenę, na wykonywanie leków recepturowych, że tak bardzo spadła kwota ich refundacji?
Ja zdaję sobie sprawę z tego, że po już prawie że półtora roku istnienia w rzeczywistości pandemicznej, no, nie chcemy porozmawiać, jakby nadać tylko jej główne, może inaczej, nie chcemy nadać pandemii walorów głównej przyczyny. No niemniej jednak jest to z pewnością jedna z tych, która ograniczyła dostęp do lekarzy. Niewątpliwie zakaz czy ograniczenia w poruszaniu się, niedostępność przychodni spowodowała, że możliwość uzyskania recepty i leczenia dotknęła również tutaj w dużej mierze receptury. Jeśli mówimy o recepturze, a więc to jest bardzo duży zakres leków dermatologicznych, a więc jest to też kwestia dostępności specjalistów w małych ośrodkach miejskich, wiejskich, tych, które ewentualnie mogły leczyć schorzenia specjalistyczne właśnie lekami recepturowymi. Myślę, że tutaj pandemia mogła mieć na to wpływ. I faktycznie ten pewien konstans, ta faza plateau, w której znajdowaliśmy się od ostatnich kilku lat, czyli ten stały poziom wykonywanych leków recepturowych został zaburzony na niekorzyść i zmniejszenie o prawie 30% jest to bardzo dużo, jeśli chodzi o tę liczbę wykonywanych leków.
Niestety zauważamy również dalszy wzrost cen surowców, bo wprawdzie nakłady na refundację leku recepturowego nieco spadły w odniesieniu do poprzednich lat i jakby tutaj tendencja została nieco odwrócona. Niemniej jednak, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że 30, przepraszam, nie 30, tylko 70% wykonanych recept spowodowało nam raptem spadek o 10% refundacji, to okazuje się, że będziemy mieli dalszy przyrost wartości pojedynczego leku recepturowego w uśrednieniu. A więc ta tendencja nie została zahamowana, jeżeli chodzi o wycenę. To oznacza, że zainteresowanie ograniczeniem czy cenowym, czy marżowym będzie nadal prawdopodobnie rosło.
Jak pan ocenia rok 2021? W którym kierunku to pójdzie? Czy będziemy mieli dalszy spadek liczby wykonywanych leków recepturowych, czy jednak sytuacja się na tyle ustabilizowała, że tych leków będzie więcej?
Przyznaję, że trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie, nie wiem. Każda przerwa w dostępności jakiegokolwiek produktu, a w tym momencie również dostępności do leku recepturowego powoduje, że ta luka następuje wypełnianie tej luki jakimiś innymi produktami. Czasami w ogóle rezygnacja z danego produktu. Poczekamy, jak będzie wyglądał rok 2022, bo ten myślę, że jeszcze nie będzie takim miarodajnym okresem. Przychodnie specjalistyczne zaczynają już pracować normalnie, pacjenci wracają, więc prawdopodobnie ta liczba leków recepturowych zacznie ulegać wzrostowi, zgodnie zresztą jakby z tendencjami, które opisuje też raport, bo raport, o którym, panie redaktorze, rozmawialiśmy przed chwileczką, też wskazywał, że gro leków to są leki, które są przepisane powtórnie, a więc myślę, że pacjenci będą wracać do terapii lekiem recepturowym. Ale czas pokaże tak naprawdę, czy mamy teraz odczyt nowej tendencji spadkowej, czy to tylko zachwianie covidowe.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie Państwu. Jeszcze raz dziękuję Panie redaktorze za zaproszenie. Do zobaczenia.
Moim Państwa gościem był magister farmacji Wojciech Chmielak, prezes Zachodniopomorskiej Okręgowej Rady Aptekarskiej i twórca Ściągi z receptury.
Partnerem programu jest serwis receptura.pl. Sprawdź i wkręć się w recepturę.